Wyszukiwarka w Windows jedenaście działa tragicznie, ale dobra wiadomość jest taka, że da się ją łatwo naprawić. Kiedy po kliknięciu Start zacznę wpisywać i wyszukiwać jakiś plik lub aplikację, to chciałbym, aby Windows znalazł to po prostu na moim komputerze, a nie szukał w internecie i przygotowywał sugestie A I. Oto poradnik krok po kroku, jak naprawić wyszukiwarkę w Windows jedenaście. Uwierzcie, to odmieni wasze życie i korzystanie z komputera. Spróbujcie. Kliknijcie Start prawym przyciskiem myszy, a następnie wybierzcie Ustawienia. Stuknijcie w Prywatność i bezpieczeństwo. Wybierzcie Wyszukaj. Wyłączcie Zezwalaj aplikacjom wyszukiwania na wyświetlanie wyników. Przesuńcie w dół do zakładki Znajdź moje pliki. Włączcie Rozszerzone. Ponownie przesuńcie w dół i kliknijcie w zaawansowane opcje indeksowania. Kliknijcie Modyfikuj i zaznaczcie swój dysk twardy. Kliknijcie OK, kliknijcie Zamknij i gotowe. Po kilku minutach, kiedy Windows już zaindeksuje wasze pliki, spróbujcie coś wyszukać.